Ale dostała ważenie. No dobra, zobaczmy.
Koziołek wnosi na wagę 101 600, Sequento z kolei na wagę wnosi 90 800, a waga Sianosa 128,5 kg.
Nie takie ściany się w Hamburgu burzyło na budowlance, kurwa.
Radzę wy jutro pójść na Jasną Górę się pomodlić, po to, abyś przez słomkę nie wpierdalał.
Dobra, dobra Sianos, ale jutro kurwa po walce zapraszam cię na wesele, kurwa moje. W Energii Przytkowice i lecimy w balet, kurwa, nie?
Oczywiście ja będę. Pytanie, czy ty będziesz?
Będę, a ty będziesz na ochronie stał.
Ja będę na pewno. Ciebie nie będzie.
No jak nie będę, kurwa, czy będziesz tańczył Sequento ten ze mną, kurwa.
<laughs>
Jednak cię polubiłem, Marcin. Zrobili ci przynajmniej brawo za wagę, bo jutro ci nie zrobią, bo zostaniesz upokorzony.
Że sobie zjadł.
A czy nie zrozumiałeś, co powiedziałem?
Spignat.
A ty możesz zjeść, wiesz z czego?
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Chuja.
Z tymi tekstami to kurwa...
Sam zacząłeś.
Stare niemodne i do dupy niepodobne.
Tak to by musiało wyglądać tak jak ty, Marcin. Masz ładne oczy, Marcin.
Jutro.
No.
Dzień sądu. Będziesz rozjebany.
Ostatecznego, Terminator.
Będziesz rozjebany.
Tak?
Tak.
A kto mnie rozjebał?
No kurwa kto?
Ale to na
Ten, kto stoi przed tobą.
Nie widzę.
Jutro zobaczysz.
Będziesz bity, Sianos.
Będziesz płakał.
A ty będziesz się jąkał.
Ty, ale ty się... Ale słuchaj, patrz, za każdym razem trzęsiesz się jak galareta.
Bo już ci chcę wyjebać.
Za każdym razem trzęsiesz się jak galareta.
Bo ci chcę już wyjebać. Adrenalina, wiesz co to jest? Nie wiesz, bo ci hormon zjadł.
Słuchaj, z Sequento możesz w kakao.
To później. <laughs>
Jest grubo. Szachta wnosi na wagę 89,5, Alan 90 kg. Mocny face to face.
I taka sama będzie walka.
Ciężki knockout.
Zobaczymy.
Przygotuj się.
Tylko nie przepraszaj, że będzie znowu.
Spokojnie.
O Jezu, znowu przepraszam. znowu Trwało to tak szybko.
Nie będę. Nie będę. Spokojnie.
Raz poszedłeś spać, raz poszedłeś spać, drugi raz też pójdziesz.
Raz ci się udało, drugi raz Nie ma szans.
Drugi raz też pójdziesz.
Nie ma siły w tych witkach, żeby mnie znokautować.
Przestań. Pompka, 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 pompka.
Oj, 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 oj.
Jest siła, co?
Nie ma.
Jest siła, k***a.
Zobacz.
Jest siła. Alanik, zobaczysz. Zobaczysz jutro.
Się,
Zobaczysz jutro. Dobrze, że przyjąłeś tą walkę, zachowałeś się honorowo, ale no tutaj będziesz musiał troszeczkę zdrowia zostawić w tej klatce.
Zobaczymy.
Tak, nie śmiej się.
Jestem najlepiej przygotowany dotychczas.
Tak. Ostatnio też to mówiłeś.
Spokojnie.
Drugi raz ci daję szansę, drugi raz ci daję szansę.
Nie, Wykorzystam ją.
drugi raz. Mam nadzieję.
O, uwaga, uwaga, jest jakiś statement. Nie wiem o co chodzi, także będzie tutaj niespodzianka.
Nie wiem, czy widzieliście nasz media trening, ale nasz cesarz jest naprawdę łaskawy, bo mógł zabić, a tylko złamał. Także naprawdę dziękuję cesarzu.
Łaska cesarza jest wielka. Mógł zginąć, a ma tylko połamane
Wracam, widzowie, do szachów razem z idolem tutaj, jak możecie zauważyć. Więc tak, niech moc będzie ze mną. Niech moc będzie ze mną. Mhm. <laughs> Wracamy do szachów razem z najlepszym trenerem. Co?
Co na to twoja nauczycielka?
Jeszcze raz?
Co na to twoja nauczycielka?
Ona go nienawidzi, Bo jest lepszy.
No właśnie. No ale ona cię uczy.
Stary, plus 300 elo.
Ale wiesz, że druga też jest... To dla niej zrobiłeś?
Tak, prezent.
No to mogłeś się nie pucować i wziąć adres od brata i wysłać jej. No kurwa, ile tych zdjęć?
Wszystkie stare zajebiste muszą być, tak? Widzowie, koszulka z idolem. <laughs> A ty zresztą się nie odzywaj ile tych zdjęć, bo ty robisz 70 przy jednym kwiatku.
Nieprawda.
W ogrodzie botanicznym.
Nieprawda. A nawet jak robię, to ich później nie wysyłam do obcych mężczyzn.
Oho.
Oho. No słuchaj, możemy zaraz tutaj, wiesz, dyskutować.
Słuchaj, To jest...
No, no.
To jest zdjęcie na Twittera, żeby pokazać...
Wiadomo, Tak, tak. Wiadomo, no.
Tak, na Twittera zdjęcie.
Patrzcie, jak pali Jana. No dobrze, już idę, już, przepraszam. Przepraszam, tak, że spojrzałam, przepraszam. Chodź, Wiesia, chodź, nie patrz, nie patrz lepiej.
Widzowie, będzie konfrontacja chyba. Tak, Sandra zazdrości. A zobaczcie, jak Dawid Czerw stary działa na kobiety, że one wszystkie zazdroszczą. No nic.
Palce.
Marcina Najmana z cesarzykami.
Powiem tak, będzie szacuneczek dla cesarza przed zamknięciem klatki i po zamknięciem klatki, ale w klatce nie będziemy liczyć na żadne tam wygłupy.
To są bardzo fajni młodzi ludzie, ale jutro dostaną taki wpierdol, jakiego jeszcze w życiu nie widzieli. Nie zmienia to faktu, że naprawdę ich lubię i tym bardziej mocno złoję skórę.
56,5, 60 kg face to face.
Czy kupuję jutro galę? O, tu chyba lepa będzie, tak?
60 kg face to face.
No. No chodź. Po kurwa, bo ci stringi spadną, ty! Bo ci stringi spadną! Poczekaj do jutra, kurwo, jak mnie tylko dotkniesz teraz, nie? Pożałujesz. Jak mnie teraz dotkniesz, nie?
Co ty masz za paznokcie?
Co?
O, widzę czerwone pod ogórek.
A co? A jak?
Może to jest twoje wideo?
Nie, twoje kurwo, to ty lubisz się tam dyndlować. Ty lubisz się dyndlować.
Ale jej kurwa ci czaili tutaj.
Tak? Jutro, zobaczymy jutro, ja jestem gotowa.
Zobaczymy jutro.
Weź ty kurwa.
Lubisz podobno.
Ile kutasów miałaś w mordzie dzisiaj, że mnie chcesz całować?
Na pewno więcej niż ty.
Umyj zęby, dopiero wtedy możesz...
<laughs> Na pewno więcej niż ty.
Podobno.
Ile kutasów miałaś w mordzie dzisiaj, że mnie chcesz całować?
Na pewno więcej niż ty.
Umyj zęby, dopiero wtedy możesz mnie pocałować. Brudaszstwo.
Co to za AI? Co to jest za AI? Co to kurwa jest? Kto to zrobił? Co jest? Nie, widzowie, Dawid Czerw. Dawid Czerw, to jest nasz idol. To jest nasz idol, tutaj. Dawid Czerw.
Jutro będziesz rozjebana prostytutko z Berlina.
Ty, prostytutko, to jest ty i twoja matka. Tyle ci powiem.
Oho! Ja.
No, tak zwany, tu się tak zwany chlapacz wydarzył.
Będziesz rozjebana prostytutko z Berlina.
Ty, prostytutko, to jest ty i twoja matka. Tyle ci powiem.
Oho! Ja cię nie kręcę.
Ta jak się przestraszyła. Aha, a Denis, który nie wyzywa kobiet, to ją wyzywa spod sceny, ta?
O, padły mocne słowa, nie wytrzymała Magda przed pojedynkiem. No tutaj prosimy o spokój pod sceną.
Nie, to nie jest Wiksa, stary.
Zadziało
Ale ja tylko żałuję, że w takich sytuacjach czemu oni zawsze kurwa jak biją z liścia? Ja myślę, że z pięści trzeba uderzyć. Bierz wtedy kurwa z pięści kurwa w szczękę i rzeczywiście robisz dips. A nie, że ktoś będzie miał czerwony. Ciekawe, co by Denis zrobił, jakby Bątkowski powiedział, że jego stara to dzika. A to już widzisz, to już właśnie tak to wygląda, nie?
się. Ja podejdę do Sandry. Sandra, trzeba ostudzić emocje. Jutro jest pojedynek. Sandra, ja bym powstrzymał przed jutrem emocje. Jutro można będzie wszystko sobie wyjaśnić jeden na jeden.
Ty szmato jebana, dawaj teraz, chodź jeszcze raz. Chodź, chodź, chodź. Ty kurwo, ty prostytutko jebana, jak nie wiedziałam i uderzyłaś, poczekaj jutro, rozpierdolę ci mordę, że nie będziesz mogła obciągać.
Jak nie widziałam.
Poczekaj. Poczekaj jutro, rozpierdolę ci mordę, że nie będziesz mogła obciągać.
Nie widziała, by the way.
Poczekaj.
Jak nie patrzyła.
Uch.
Magda, to jeszcze słówko od ciebie, bo wydarzyło się dosyć sporo, padło też sporo mocnych słów. To jeszcze twoja odpowiedź do Sandry i może komentarz do tego, co się
No i właśnie tak w fejmie nie można atakować rodzin, że tutaj zawodnik 120-kilogramowy kurwa marcepan pierdolony wyzywa od dziwek jakąś zawodniczkę i kurwa nic z tym nie robi. A w tym samym czasie jego dziewczyna wyzywa też <laughs> matkę tej zawodniczki. To jest kurwa, to jest jakiś hit. Ale najważniejsze, że wszyscy są koszerni. Wszyscy są koszerni i jest dobrze. To się najbardziej liczy, stary.
wydarzyło i dlaczego.
Tak. Jak wszyscy wiedzą, Sandra tutaj od wielu miesięcy mnie pomawia, jak można mnie wyzywać i pomawiać, bo mam do tego jaką pełną tolerancję, bo wie, że to jest freak fight i to jest show, to nikt mnie nie będzie żadnej rodziny nigdy obrażać, więc jutro, teraz dostałaś listwę, ale jutro ci wypierdolę taką pięść, że matka to cię nie pozna.
Z drugiej strony ten 120 kg troglodyta nie może się bić w niektórych miastach. Znaczy, ja ci powiem tak. Problem takich kurwa zjebów jak on jest taki, że w końcu trafi na osobę, która się z nim nie będzie pierdolić. Bo to nie chodzi, stary, na koniec dnia to możesz być kurwa Mike'em Tysonem kurwa w prime, ale kurwa pociągu nie zatrzymasz. I znowu się wydarzy to, co mu się wydarzyło w więzieniu. Ja nie jestem, jakby inaczej, ja nie chcę zabrzmieć jak zwolennik przemocy seksualnej w polskich więzieniach, ale dziwi mnie to, że Denis po tym, no bo też to też trzeba było powiedzieć, ich było kilku, trzymali go, on płakał, a oni sobie nic z tego nie robili i wykorzystywali go seksualnie w więzieniu. To mnie dziwi, że on nadal nie rozumie, że znowu się to może wydarzyć. Znowu się to może wydarzyć. Prawda jest taka, jak jeszcze ktoś jest kurwa tak głupi jak on, że ja na policję to nigdy nie pójdę. To jest kurwa stary najłatwiejszy cel. To nawet kurwa żulowi można kurwa 500 zł dać i mu zajebie butelką kurwa, jak go zobaczy na mieście. Jakby stary, nikt cię kurwa z tym nigdy nie powiąże. No. Nie no, to właśnie też jest przykre. No Denis został wykorzystany w więzieniu, dlatego...
Ten, co kobiet nie bije, rzucił w Magdę butelka, nie wiem, czy na to uwagę zwróciłeś po tym liściu.
Bo widzisz, bo problem jest taki tych kurwa wszystkich Denisów, że oni mogą robić wszystko, ale im nie możesz powiedzieć nic. Jakby dosłownie, co by zrobił, jakby się Denis zachował i co by krzyczał w momencie, jakby Bątkowski na ważeniu zwyzywał mu mamę. By powiedział, tak jak Sandra powiedziała do Magdy, że jego matka jest dziwną. Jakby mi kurwa coś takiego ktoś z nich powiedział, kurwa, płacę dwa koła i mają łeb rozjebany, nie? <laughs> Tak się ostatnio zastanawiałem, jakby mi kurwa coś powiedział i wjechałbym w niego samochodem, to prokuratura weszłaby z urzędu, czy musiałaby się Deniska rozpierdolić?
Ja się akurat zgadzam z tym statementem, że rodziny nie powinny być w żaden sposób wciągane w takie wymiany słowne.
Za to, że z partyzanta mnie uderzyłeś, kurwo, jesteś rozjebana, jutro zobaczysz.
Z partyzanta ją uderzyła. Ty naprawdę, nie wiem, ty się doszkól, koleżanko.
Zobaczysz, dziwko, prostytutko jebana. Tak, ty i twoja matka, prostytutka, dawaj!
Oj, tutaj niepotrzebne słowa ze strony Sandry, tak jak Magda
Turski śmieciu, przecież kurwa, przecież czego się ty spodziewałeś, podstawiając mikrofon pod twarz? To też jest niesamowite. Ja nie wiem, czy ktokolwiek zaliczył większy glow down od Turskiego. Ty się taką dziwką, kurwa, tych ludzi stałeś i najlepsze jest to, że jeszcze w czasach, gdzie to się w jakikolwiek sposób opłacało, nie był taką kurwą. Teraz jak już się to totalnie nie opłaca, to robisz z siebie kurwę, nie?
powiedziała w kierunku Magdy. Magda toleruje te uwagi, natomiast te osoby trzecie, które nie biorą udziału w wydarzeniach organizacji Fame, tego nie akceptujemy również jako organizacja. 102 kg, 102 900, 17 kg, jest mocno, jest ostro. Już poirytowany jest też Jay Silva tym odepchnięciem ze strony Denisa Labrygi.
Come on, come on. Are you ready? I am ready, bitch.
Mocne, mocne, mocne słowa.
Say it to my face. You a little bitch. Say it to my face. Come here, come here, come here. I'ma fuck you. Come here, come here, come on. You're a little bitch. You saw me in the lobby, you act like a little bitch. Now you wanna act like you're a tough guy?
Powiedz mi to w twarz, powiedz mi to w twarz! Tak cenzurując te słowa powiedział Jay Silva w kierunku Denisa Labrygi. Czoło w czoło, wymiana. Mocny ten stare down. Są tu emocje, masa emocji.
Nie no, Labryga go rozkur...
O, o, ho, ho.
Tomorrow we're gonna do what we gotta do. This little bitch gonna fucking die. You're gonna fucking die, motherfucker. Either me or you, one of us gotta go, bitch.
Zapewnia Jay Silva, że jutro poniesie porażkę, poniesie śmierć w rywalizacji właśnie z Jayem Silvem. Denis Labryga, what's your last message? After all has happened, what's your last message
Denis już wywiadu udzielał, że Sandra przeprosiła, prawie płakała, chciała nawet do mamy Madzi dzwonić, także wyjaśnione źle zrobiła. No ale ja nic nie mówię, ale w międzyczasie Denis jej k***a spod sceny dziwkami rzucał. <laughs> No to kurwa i butelką, tak? Nie wiem, ale nie wiem, czy to jest prawda, musielibyście mi podać źródło.
to the Denis Labryga?
Your little reign is done, bitch. After tomorrow, you're gonna be done.
Jutro zostaniesz skończony, to wszystko się skończy. Taka jest wiadomość od Jaya Silwy w kierunku Denisa Labrygi. Denis, masa emocji, przepychanki, kontakt fizyczny, sporo spraw, które działy się za kulisami. Jaki jest pomysł na jutro?
Pomysł jest taki, żeby go zajebać.
No.
Krótko i na temat 76, 100, 101 kg. Tyle równo na wagę wniósł Denis Załęcki.
Moi drodzy, face to face, ale tutaj proszę ochronę, aby było bezpiecznie.
Rób worki zamiast pchać, pchać, bo potem zobaczymy, to będziesz rozjebany.
Zobaczymy, kto będzie rozjebana, cio jebana, ty kurwa. Rozjebana będziesz jutro ty, kurwa, cio pierdolona.
Uspokój emocje, bo już się zesrałeś chyba.
Zobaczymy, kto jutro będzie srał, cio pierdolona, kurwa.
Spokój. No to trzeba tego poboksować jeszcze. Ale co ty, z czego się boję, kurwa? Połamię ci jutro.
No weź ty łapska, kurwa, cio pierdolona.
Nie biję.
Kurwa, to ci kurwa zajebie jutro, rozumiesz? Ci kurwa zajebie. W minutę będziesz szmatą rozjebana.
Dobrze.
Będziesz klękała dziko, rozumiesz?
Liczę na to.
Będziesz rozjebana, wjeżdżam ci i cię rozkurwię jak żabę.
Liczę na to. Dawaj.
Kumasz to? Kumasz to? Kumasz to, kurwo?
Jak tak będziesz zachował, to nie sądzę.
Szmato pierdolona.
Jak tak będziesz
Zobaczymy, kurwa.
Ja pierdolę, jakie te troglodyciaki są śmieszne, nie? <laughs>
emocji, to nie sądzę.
Ci wypierdolę z tej klatki jutro.
Dobrze.
Szczurze jebany.
Musisz trochę wyluzować, bo będzie ciężko jutro.
No i nie wyluzuję, spokojnie, kondycję mam, cię rozpierdolę, kurwa.
Tak? Widziałem.
Nieważne, ile będziemy się bić, kurwa.
Tak.
Ciągnij się stąd.
Mocno do samego końca, zupełnie inne nastawienia Filipa Bątkowskiego i Denisa Załęckiego. Filip, jeszcze słówko. Ostatnia szansa, aby wysłać wiadomość oficjalnie do swojego rywala przed jutrzejszą rywalizacją. Przypominamy, boks, solówka, trzy knockdowny kończą pojedynek, natomiast nie ma limitu czasowego. Sporo emocji dzisiaj podczas tego Media Day, natomiast ty widać starasz się zachować spokój.
Słuchaj, jutro jest waleczka. Denis nie trzyma ciśnienia, jutro też nie wytrzyma ciśnienia ani ciosów, więc fajnie, 24 godziny. Mówiłem, żeby robił worki. Zrobiłeś trochę chociaż worków, z 15 minut chociaż worka raz zrobiłeś? Czy tylko pchacz pchałeś i piłki? Bo nie widziałem Denisa na media treningu. Jutro będzie ciężko. Ciężko będzie miał jutro ten chłopak.
Czy będzie miał ciężko? Czy będzie miał ciężko? Duży spokój ze strony Filipa Bątkowskiego. Denis, słówko od ciebie w kierunku Denisa i w kierunku
Ja moja taka wymarzona walka, żeby kurwa Denis Załęcki przestał srać po portkach, jak widzi Labrygę i żeby z Labrygą się spotkał. No, z drugiej strony ja też nie chciałbym się bić z Denisem Labrygą, bo nie chciałbym na wózku jeździć, więc w jakimś stopniu kurwa rozumiem Załęckiego, nie? Można powiedzieć, że Denis jest za miękki, kurwa. No.
publiczności, czego możemy spodziewać się po tobie już jutro?
Zobaczymy, czy jutro będziesz taki pewny siebie w klatce.
Jest słodko, jest słodko. Ale czy słodko będzie jutro?
Co kurwa?
Kto będzie nokautował misia?
Tuszol jest tak samo wysoki jak Wojtek, o co tu chodzi? Myślałem, że tam jest stary w kurwę różnica, że tam...
Jest słodko, jest słodko. Ale czy słodko będzie jutro? Kto będzie nokautował misia?
Czy jeden ma buty, a drugi bez stoi. Tuszol ma z 1,80 m? Myślałem, że Wojtek... Czekaj. WG wzrost. 1,82 m. No dobra, to ja myślałem, że Tuszol jest mniejszy. W takim razie. Tuszol przy tych dwóch troglodytach z bandzie wygląda na niskiego. No w sumie ta, no w sumie jak stoi koło ziomków, co mają po 1,90 m, no dobra. Okej, to może ten. No i nie no, w sumie ja kiedyś, no ja widziałem Tuszola na żywo parę razy. Nie wiem, myślałem, że tu jest duża dysproporcja wzrostu. Chuj to, stary, nie wiem.
Widać, że poluje na... Nie wiem dlaczego na Wojtka. Nie wiem, z czego to wynika.
Ale zabawa trwa w najlepsze. Czyj to niedźwiedź? Dlaczego, Wojtek, ten niedźwiedź idzie w twoim kierunku?
Tu chodzi.
Jaki performance. Niedźwiedź nam tańczy na głowie. Brawo dla niedźwiedzia. Rozluźnia nam trochę niedźwiedź atmosferę napiętą dosyć podczas dzisiejszej ceremonii ważenia. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, Tuszol.
O chuj tu chodzi?
Ja też nie wiem, ale no co, no niech se jest, nie?
96, 992, 900.
Uważaj za plecy. Oglądaj się za plecami.
Nie masz tam wejścia.
Okej.
Ty dostałeś liścia. Ja od ciebie powiedzmy, że też, chociaż to był damski, taki się nie liczy. A teraz w oktagonie.
Okay. Tak zweryfikuję. Klasycznie polecę.
Klasyczkiem? Pstryczkiem to cię załatwię.
Dobrze, dobrze.
Ty wiesz, o co chodzi. I wiesz, że nie da się tego obronić.
Wszystko da się obronić.
Nie da się.
Tak.
Ten pas biorę i idę dalej. Prawdziwy król będzie królem fejmu, a nie prime'u.
Kolejny pas do kolekcji, kolejny pas do kolekcji.
A nie prime'u, rozumiesz?
Kolejny pas do kolekcji.
Wchodzę, wchodzę po to. Jesteś gotowy, czy tak jak wtedy wymiękniesz?
Gotowy jak nigdy.
Mam nadzieję, żebyś potem się nie tłumaczył.
Jestem gotów i zdrów.
Do czasu.
Kto to wygra?
W jakiej walce ty kopałeś? Bo ty mówisz, że umiesz kopać, ty nie kopiesz ani razu w walce, stary.
Chyba Alberto.
Ja umiem kopać, ty coś tam boksujesz, ale to nie jest boks. To jest szarpaninka, wszystko idziesz do przodu. To raz. Po drugie, ile czasu trenujesz MMA, powiedz.
Chyba Alberto to wygra.
Od kiedy jestem w Warszawie tylko, nie? Ale ile? Nie wiem, nie wiem, parę miesięcy ogólnie, ale spokojnie, spokojnie. Mam do tego dryk, a nogi są spoko, ale moim zdaniem tak boks jest dużo lepszy. I mój boks będzie lepszy niż twoje nogi. Na pewno Misiek weź wypierdalaj, bo zaraz cię też nokautuję, nie? <laughs> Mój boks będzie
Myślę, że brakuje ten. Myślę, że Tazy za dużo imprezuje. Alberto rzeczywiście w kurwę glow up skillowy zapierdolił.
lepszy od twoich nóg.
Pokaż go. Słuchaj, jeżeli ty mówisz, że tylko parę miesięcy trenowałeś MMA, to jesteś w błędzie, że tutaj coś zdominujesz, chłopie. Ja zapierdalałem MMA dłużej niż ty i wiesz o tym, ty dobrze o tym wiesz, Turski, ty też o tym dobrze wiesz. MMA nie nauczysz się, MMA nie nauczysz się w kilka miesięcy, stary. A ja mam za sobą już prawie 2 lata.
Ja mam do tego po prostu dryk i zobaczymy. Mam do tego szybko się uczę bardzo, nie? Jestem dużo bardziej inteligentny niż ty. W ringu i w życiu. No niestety, chyba go załamałem.
Załamałeś mnie totalnie, kurwa, inteligencją to ty nie grzeszysz, ale kurwa, dobra, powiedzmy, że ja też nie za bardzo. <laughs>
Doszliśmy do pewnego konsensusu.
Okej, czyli koniec. Interesujące.
Jakości dawno nie określa tłum. Presja zbędna w stylu weź tak złóż. Teraz to beka w chuj, luz na chillu, a życie na biegu. Obok mamy biznesmenów i crackheadów, banksterów i hustlerów. Tutejszy akcent i slang już na starcie dla większości jest jak rebus. Biała noc, a nie ma śniegu.